Bagra, idziemy zakropić oczka. Hop na kanapę. No, super pies, tak. Będziemy kropić oczka, wiesz? O, super! Jaki dobry piesek, tak. Będziemy kropić oczko i pancio da nagrodę. Moja dobra dzidzia, no musimy zakropić. O, super! Dobry pies.
Teraz nagroda?
Nagroda.
Mhm, nagroda.
Chodźcie po nagrodę, zapraszam. Zapraszam. Pancio da nagrodę. Tak, nagroda będzie? Nagroda. Dobry pies, tak. Nagroda. Dobry piesek, super.